Okej, siemaneczko, witamy znowu w Phasmophobii.
Okej.
Gramy sobie z Basią i Damianem, wszystkich dobrze ogarniacie i znacie. Cześć, Halina.
Cześć, cześć, cześć.
Cześć.
Cześć, cześć, cześć.
Cześć. Zdjęcie. Pewnie słyszycie taki samolot, to ja go wyciszę, bo on ma podłączoną dmuchawę na laptopa i się czuje jak podczas II wojny światowej.
Znowu samolot was ląduje.
Strasznie jest głośno. Dobra, to ja biorę termometr. Wezmę EMF-a i co? I latareczkę. <clears throat> Zdjęcie, oczyścić obszar kadzidła.
Wczoraj na ciebie krzyczałam, jakbyś się czuł, gdyby ktoś do ciebie mówił Marek. Dzisiaj mamy Marka.
<laughs> Mark Davis. O nie, znowu ten dom.
Że ile mamy kadzidło?
Tak, mamy sporo kadzideł.
Mamy, okej.
I to na profesjonaliście.
Nienawidzę tego domu. To jest najgorszy dom w całej grze. Ja się go bardziej boję niż szkoły.
I jeszcze mamy poziom profesjonalny.
No, pozdrawiam.
Dobra, pogłoszę trochę ten samolot, niech będzie.
Ale przecież poziom jest fatalny, to
Zobaczymy, tu póki co nie ma nic.
Co mnie olewacie.
Nie było cię słychać, przepraszamy.
Nikt się nie olewa.
Jak nie było, słuchajcie, ja gadam na krótkofalówce.
Przerywałaś strasznie. Zobaczysz na nagraniu.
O, słyszę Alwina.
Co słyszałeś?
Alwina.
A, no tak, bo raz na jakiś czas w tej grze, jak mamy włączone mikrofony.
Ej, to jest gazeta Dog. Jak Vogue, tylko Dog.
<laughs> Raz na jakiś czas mamy efekt Alwina, nie wiem, od czasu aktualizacji. Co jakiś czas czyjś głos brzmi, jakby gadała wiewiórka. Nie wiem, czy też tak macie.
Wiecie, że tutaj nie mamy czasu odliczania, nie? Od razu można atakować.
Wiemy.
Nie.
Mark, are you here?
No, Boże, ten już zaczął do niego po imieniu. A po co tak od razu po imieniu? Może się najpierw, nie wiem, no zapoznajcie, coś.
Słyszałam po prawej.
Halo?
Słyszałam tam.
Co słyszałaś?
Przy schodach. Skrzypienie.
O
Skrzypienie, a was
Wzięliście
kość!
nie było.
aparat?
Nie, nie mamy.
Ja wzięłam, ale mam lalkę wodu, ja mam aparat.
O, cudownie.
Masz aparat? To weź zrób zdjęcie kości, co?
Tak, mamy kości. Pokaż tą laleczkę.
Idę.
O, piękna.
Jak ukryta?
O, skrzypienie.
No.
Telefon zwieszony. Puszka.
Dobra, ja idę powoli na górę, bo widzę, że na dole go raczej nie ma.
Mhm. A zaraz do ciebie dołączę.
No. Widzisz, mówiłam, że lalka voodoo.
Skąd ten misiu się tutaj wziął? Chodźcie do mnie do wejścia.
Idziemy. A co się stało?
Co się stało?
Co?
Skąd ten misiek się tutaj wziął?
O, to znowu.
O kurde. What?
Basia, weźmiesz
Oby nie było kuźwa dziecka.
Zrobiłam. Ale nie ma nic. Nie ma interakcji.
16.
Nie było go tu na 100%. Może zrobię bliżej.
To przedziwne. Nie wiem. Ale
Nie no.
Nie, no nadal.
tego misia na pewno nie było, jak żeśmy wchodzili.
Nie, nie było go tutaj. Więc musiał się aportować.
Na bank, nie. Gdzie jesteście?
Na górze.
Ja jestem na górze w pierwszym pokoju po prawej.
Zeszyciki jakieś też, merybajery. Dzikie węże. Niestety EMF niczego nie wykrywa. Z temperaturą widzę też jest chyba problem.
EMF.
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 Temperatura też jest wszędzie taka sama.
EMF is doesn't correct.
EMF.
FM.
Tanio i świeżo.
Jak sobota to tylko do EMF-a, EMFO.
Znalazłem go.
Co?
W łazience tu jest.
Mówisz? O, 6,5, 6,7. O nie, mleko dla niemowląt. <laughs> To duch niemowlaka.
Jest tu brudny kibel bez wody.
Chodźcie, idziemy po resztę rzeczy.
Kibel ma 6,8 stopnia, dobra, 5. 3 stopnie w kiblu. A w sumie racja.
Ten się na maksa przeraża, weźcie go stąd.
A pójdziemy na shifcie. <laughs> Zaryzykujemy. Mark Davis! Ach, nie zamknąłem drzwi.
Dlaczego?
Co się znowu kłócicie? Co się znowu dzieje?
Co się stało z naszym Sanity?
A ile mamy?
O Jezu.
O matko boska. No oczywiście ja mam najmniej.
Matko jedyna...
<laughs> Matko jedyna, matko jedyna moja psycha!
To jest profesjonal, to nie ma co się dziwić.
Czekam. Ziomeczki.
Okej.
Weź, Krystian, proszę, czujnik ruchu i fioletową latarkę.
A, okej. To nie biorę notesu.
Basiu, jak możesz, weź patelnię
<laughs> Patelnię.
i kadzidło.
<laughs> Patelnia i kadzidło.
Jak nie mam miejsca. Ktoś was bierze.
Wziąłeś, Krystian, notes?
Nie, no bo już nie ma miejsca.
A co wziąłeś?
Ja mogę wziąć.
Mam czujnik ruchu, fioletową i zwykłą latarkę.
Wiecie co? Pokos.
No co?
Aha, dobra.
Okej.
Ja ponoszę wszystko do drzwi, będzie mi bliżej, żeby nosić. Tylko dlaczego drzwi są zamknięte?
A.
Może atak był.
Zamknąłem. Nie, ja zamknąłem.
Aha.
Cześć, misiek.
Okej, tutaj macie patelnię.
Cześć.
Poproszę na B.
Zamyka mi drzwi, patrzcie.
Krótkofalówkę.
Od łazienki.
Zamknął drzwi od łazienki?
Macie wysoką aktywność.
Zamykał mi, jak szedłem.
Okej. Przy drzwiach dam, nie?
Aż 4.
Dam przy drzwiach. Tylko nie wiem, czy z tej, czy z drugiej strony. Z której? Z tej?
Jeśli moglibyście zgasić światła, światełka, gdybyście zgasili...
Tutaj, koło lustra.
O, nie wiem, czy to wy, czy to duch.
To był duch akurat.
Duch.
Okej. Ale aktywność jest 0.
<gasps> Beknął na górze, słyszałem.
Kurwa, Jezus, jak się przestraszyłem, matko.
Jezu! Ej, zróbcie zdjęcie, macie aparat? Macie aparat?
No właśnie nie.
Ja nie mam.
Pod zlewem leży szampon, on przed chwilą spadł. Zróbcie zdjęcie, będzie interakcja. I są orby.
Na tym czujniku dźwięku jest 0,4,5. Ile jest EMF-a?
<laughs> Podłogę badasz. Macie dziesiątkę.
Jezus, jaki ja jestem lękliwy dzisiaj.
Dziewiątkę, sorry. Zrobiłeś zdjęcie?
Nie.
Nie zrobiłeś.
Nie, nie mam aparatu.
Okej. Ej, bo w ogóle mam patrzeć, bo orba była tylko jedna. To mógł być w sumie ten jego dowód taki oszukany,
Fejkowy.
Ale ważne, że była.
bo ona... O, jest druga, jest druga.
Fejkowy dowód. A, okej. Boże, jak się tym talerzem obsługuje? Co ja mam z tym robić?
<laughs> No wiesz, jak to komicznie wygląda, jak tak machasz.
<laughs> Wyślij mi potem fragment, to wstawię do filmiku.
Ale macie... Boże, 9. Teraz 8. Teraz 4.
Czy ja się dzisiaj boję?
Teraz 8.
Boisz się dzisiaj?
Co? Ja nie słyszę ciebie.
Mówię, że się dzisiaj...
Ósemka jest cały czas. Mi się wydaje, że na psychę nam działa bardzo to, że to jest profesjonalne.
Rzucisz... No... Aparat muszę wziąć. Czy kadzidło?
Tak, zrób zdjęcie tego szamponu.
A ty, Basiu, do nas idziesz, czy nie?
Tak, idę, idę. Tylko, no mam książkę.
Okej. Okay. Kadzidło trzeba wziąć na pewno. To nie wiem, kto tutaj jak.
Ja już nie mam miejsca.
No ja też nie mam.
O, zgasił światło. O, ale co tam się odbyło? Widzicie ten szampon? Temu szamponowi trzeba zrobić zdjęcie.
O!
Szamponowi.
Mrugnął. Włączył światełko.
On się dobrze bawi. Siódemka jest. Kolejny na szafce.
No dobra.
Chodźcie, nie ma co z nim zwlekać.
Już idziemy, już.
I follow.
Im dłużej będziemy zwlekać, tym on będzie coraz groźniejszy.
To na pewno. Panie przodem. <laughs>
Dziękuję.
Faceci są dżentelmenami tylko wtedy, kiedy chcą. <laughs>
<laughs> Tak już wiem, skąd się tu puszka leży, Boże. To się wzięło z tego, że faceci przypuszczali kobiety w jaskiniach.
Mhm.
Oj, książkę źle położyłam.
<laughs> Czemu zrobić zdjęcie?
Jezu, coś się dzieje. Ale ile tych szamponów tu leży?
Nie zaliczyło mi.
Hello, bitch.
Are you here?
Hello, bitch. O kurwa.
O, przywitał się. Hej!
O!
Hej.
Trójeczka.
O Jezu, czy on stoi we mnie?
Nie.
How old are you?
Are you here?
Słyszałam krok, jakby był.
Hello? Could you give us a sign? Mark Davis.
Mark, how old are you?
O!
No nie.
On jest nagi.
On go zabił.
<laughs>
Damian znowu twerkuje. <laughs> O nie! Noż kurde, no.
Zrób zdjęcie Damianowi i masz ducha? O, masz.
Tak, mam. O.
Ile jest?
Damian zasłonił. 3.
Kurwa.
<laughs> No to się wyrąbaliśmy nieźle.
Ej, czy my mamy dowód trzeci?
Właśnie nie. Czyli spirit i orby, tak?
Czuję się źle z tym, że Damian nie gada. No.
Okej. Damian.
Słyszysz cały czas kroki?
Huknął mi do ucha.
Zamknij ryj, nie chuchaj mi gnoju.
O.
Drzwi, rób zdjęcie drzwiom, rób zdjęcie drzwiom. To też jest dowód.
Aha, nie zaliczyło. Może to w trakcie się liczy.
Dobra, już się zamknij.
Drzwią jest interakcją.
<laughs> Aha.
Jest mój krzyż.
Ale odcisków nie ma.
Idziesz gdzieś?
Chodźmy do samochodu po leki, co?
Tak, koniecznie. Matko. Ale...
Jestem ma zero sanity.
O, w końcu rozmawiasz. Czemu cię nie było tyle czasu?
Bo specjalnie do was nie rozmawiam, bo żebyście sami rozwiązali zagadkę.
A.
Ja nie żyję.
Ale kurde śmieszne.
<laughs>
Ale to my nie mamy nic do rozwiązywania, to się po prostu <laughs> odzywa.
W ogóle to jest taka
Matko, ale...
Dziesiątki.
bardzo chuda postać.
Taka, tak, naga.
Naga! Wiecie, jaką on ma ranę na plecach?
No.
On ma od tego karku po tyłek taką wielką ranę zaszytą.
Tak, to jest taka bardzo chuda postać i on jakby ma ranną nogę, bo on ciągnie za sobą nogę, robi krok i ciągnie nogę za sobą.
Wykręcona. Mhm. Może to jest jakiś nowy duch, albo my go nigdy po prostu nie widzieliśmy.
Jest. Nie, ja go widziałam, ale nie w naszej grze.
To jest albo Mara, albo Jinn, ale on jakiś szybki to nie jest, więc to jest chyba Mara.
Ale...
A skąd wiesz, że...
A poltergeist?
Ale czekaj, masz trzeci dowód?
Co? Nie, dwa. I tutaj...
A poltergeist?
Nie, raczej nie.
On rzuca bardzo, no. Ale on rzuca dużo.
Bo ja na podstawie tych orbów i tego drugiego tutaj w dzienniczku patrzę, że ten...
Żryj te leki. Żryj te leki.
No oddaj to!
O Jezu, to wypadł.
<laughs> Bo ja patrzę, Basiu, na podstawie dziennika. Jak mamy dwa dowody, to jakie duchy podpowiada? No to jest albo Mara, albo Jinn. Chyba że nas oszukał na jakiś ten, na jakiś dowód, no to okej.
Ale mówisz Mara albo Jinn, ale Poltergeist jeszcze pasuje.
A no tak, jeszcze poltergeist. Faktycznie, nie widziałem.
Ale zobacz, miś.
No.
Pojawił się miś. Damian, czy ty słyszysz nas normalnie, czy na krótkofalówce mam mówić?
Ja i tak, i tak was słyszę.
Że
A, okej.
Okej, to maskotka się pojawiła, tak? Szampony dwa spadły.
No w sumie masz rację.
Drzwiami. No.
No to może faktycznie poltergeist.
On to praktycznie. On w was rzucił praktycznie. Chociaż poltergeist rzuca właśnie w ludzi. No ten szampon jakby leciał w waszą stronę. Jak drzwi się zamykały, czy tam otwierały.
To musiałyby być odciski palców, a nie mamy odcisków, bo patrzyłem fioletową latarką i nic nie zaliczało.
A czekaj, a co Mara robi?
Poltergeist może się dopiero... Znaczy poltergeist. Odciski palców dopiero mogą się pojawić, jeszcze wcale ich nie musi być. Asia, zmień proszę kamerę, jak możesz.
Mara...
Mara atakuje w zmroku. Chodźmy. Czas się z nim rozprawić. A może pójdę sam?
Nie.
<laughs> We could be lovers. No i co tak stoisz? <laughs> No chodź tu. A, chodź tu. <laughs>
Ale bez beki ja utknęłam na...
Utknęłaś?
No i Steam mi się pojawił. Co się stało?
A idź do ty...
Ja szłam i nagle jakby coś było na chodniku.
O, Przesunąłem cię chwilę. O, znowu stoisz.
Ale co to było? No normalnie szłam i nagle nie mogłam iść. Coś się zablokowało. Myślałam, że mam laga.
Tam dźwięk cyrku tutaj.
Masakra, lol.
<laughs> To ghost.
Czekaj, jak to się obsługuje? Kuźwa, jestem skitrana strasznie. Skitrana nie, Boże. Srana, o.
O, to jest lepsze <laughs> określenie.
Sprawdzę fingerprints na wycieraczce.
<laughs> W tych japońskich znaczkach.
Ej, to już
W pomieszczenie? Weź tam biegnij, ja tu poczekam, fajnie sobie elegancko.
Tak, okej, no, spoko. Włączę kadzidło.
No włącz, a ja pójdę zobaczyć, czy cel zalicza.
Włącz. Mark Davis, I'm not afraid of you.
Masz 0 cały czas aktywność. Sanity 70. Zaliczyło. Wszystkie cele mamy.
O, cudownie. A teraz mnie kurde dopadnie pewnie. Kogo nie ma.
A dzień dobry, halo.
Hello, hello.
Ciekawe, czy na tym są odciski.
<laughs> Pamiętaj, żeby podczas ataku nie stać przy oknie i przy samych drzwiach, bo przy oknie też cię może dorwać. No dobra.
Ja zawsze stoję przy drzwiach i mi nic nie...
Ale jak mamy wszystko, to co dalej?
Ej, bo on cię słyszy. Weź i go wezwij. A ja idę po aparat, zrobimy mu jeszcze zdjęcie.
Mark Davis, we called your name.
To ci rzucam krzyż.
Kto z was ma fioletową latarkę?
Masz jeszcze to. Właśnie, może jak zacznie... Weź go proś, żeby dał sygnał, jak tam jesteś.
Mhm.
I może będzie mrugał światłami, to będzie dowód w postaci fingerprintsu.
No tak.
Oczywiście, że mogą być, ale tylko w pokoju, gdzie on się zrespawni. Musicie iść do łazienki.
Tylko tam.
Co tam?
No to pójdę, najwyżej zginę.
Z kim ty gadasz?
Stop, z Damianem, nie słyszałeś go?
Nie.
Give us a sign, please. Turn the lights on.
Weź, Krystian,
A, bo mnie nie ma w czacie głosowym.
Hello?
termometr i zobacz, czy nie zrobiła się na minusie temperatura może.
Niestety nie, 5,7%. O, teraz jest 13, 6,5, 3,5. Hello.
Dobra.
Hello.
Jezu, to byłeś ty u góry? Boże, matko, jednak szłam.
Nie ma nigdzie.
Ja jestem schowany w kiblu.
To co to było? Ale ja...
Ja bym słyszała jego kroki, gdyby to był on.
Mark Davis, turn the lights off.
On miał Davis nazwisko?
Chyba tak, Mark Davis. Zniknął.
Masz, Krystian, aparat?
Nie mam. Basia ma.
Masz. To niech Basia przyjdzie do łazienki.
Co ma? Aparat?
Tak.
No.
W sumie... Nie no, to nie.
Ej, ale z drugiej strony...
No.
Poltergeist rzuca kilkoma rzeczami naraz. A ja nie widziałam, żeby on rzucił czymś naraz.
MF-a poziomu 5 też nie było. No to w takim razie, no, Mara może, no. Brak dowodu bym dał. No i tyle.
Tylko jeszcze raz przeczytam o Marze.
Okej.
Potężna w ciemności?
Mhm. Może temperatury te zaznaczyć, co może się zbugowało, no kto wie.
No ale to się nie baguje, to jest specjalnie tak.
No to brak dowodu bym dał i Mara.
Światło zgasił chyba w salonie.
Dobra, jedziemy?
Dobra, ja daję poltergeista.
To jadymy! Teraz to się cyka.
Mam.
Jean!
No przestań.
Czyli tylko ja zaznaczyłem dobrze.
Jakim cudem Jinn? Jak on wcale nie był szybki. Sam zresztą mówiłeś, że nie był szybki.
Miałeś Jina?
Panie.
Damian.
Oczywiście, że tak.
A ile masz
Ale przecież mówiłeś, że to nie był Jinn, bo on chodził wolno,
Zaznaczyłem Jina.
No.
bo nogę ciągnął.
Ej, Damian, wycisz głośnik, bo jesteś podwójnie.
Jestem pełen podziwu dla was, że żadne z was tego nie zauważyło. Naprawdę. A pokazało się to z 5 czy 6 razy.
MF?
Każdym razem jak was oczywiście.
IMF?
Był na piątce kilka razy.
Jak ja tylko trójkę max widziałem.
Ale czemu mówisz? Ale mówiłeś, że to nie był Jinn, bo on miał nogę ciągnącą i nie był szybki.
O lol.
Okłamałeś nas.
Widzisz, to jest właśnie taka gra zespołowa.
No bo chodził.
Oszukał nas.
Chodził
Nie grałeś
Ja ciebie
powoli.
zespołowo.
nie gram już z tobą.
<laughs> Idziemy.
Chodź tu z Krystianem szafę.
Ale ja was nie oszukałem.
Była tutaj Basia. Było bardzo miło, Basiu.
A co macie napisane w książce, moi drodzy?
I to był Damian, ten kłamca, ten, co nie pomaga.
Jak jest ciemno, Jinn idzie bardzo, bardzo powoli.
Nie gramy z tobą.
Jego umiejętnością jest chodzenie szybko.
Koniec. Nie, po prostu nas okłamałeś, nie jesteś naszym przyjacielem.
Nie, tak ty właśnie pomagasz. Już nie, koniec.
Nie okłamałem. Przeczytałem książkę, którą też macie.
To dobrze, że czytasz książkę, ale jak ja nawet jestem duchem.
Przeczytałeś, ale powiedziałeś, że Jinn to nie jest na pewno.
Bo powiedziałem tak, zanim widziałem.
Zacytuję ciebie. Nie był to Jinn, bo ciągnął nogę.
Dokładnie. I będę się tego trzymać. Jak my jesteśmy duchami, my sobie pomagamy. A ty to prawo złamałeś. Jesteś wykluczony, rudzielec. I tym mroźnym akcentem kończymy ten odcinek.
Dokładnie.
Basia była, przegrała razem ze mną, było miło.
Byłam, jestem wkurzona. Byłam ostatni raz.
Widać po twojej twarzy. <laughs> I był ten oto jegomość kłamca Damian.
Kłamca. Wstyd i hańba. Wstyd i hańba. Powinien się wstydzić.
Twoja wina.
Przecież hańbę dla naszej rodziny.
<laughs> Nie dostaniesz skarpetki, nie będziesz wolny. Koniec. Nie, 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 nie. Tak. Dobra. Dziękujemy wam bardzo. Czekajcie na więcej chorych sytuacji, więcej kłamców i więcej bluźnierstw.
Więcej nie będzie, więcej nie będzie. Trzeba zmienić Damiana.
Dobra, do usłyszenia. Pa!
Pa.
Pa!